Rock you! Alright, are you okay? Best world!
Pokemon Sword i Shield z pewnością znajdują się w czołówce najbardziej kontrowersyjnych gier zeszłego roku. Zarówno twórcy nie popisali się umiejętnością komunikacji z fanami, jak i fani wykazali się przesadną złośliwością i szukaniem na siłę dodatkowych problemów, których grze i tak nie brakuje. A teraz wychodzę ja i w stu procentach oczekuję, że ten materiał może narobić mi problemów, jako że Pokemon Shield, wersja gry, którą wybrałem, to jedna z moich ulubionych, niedokończonych gier w historii. Częściowo wynika to z faktu, że mój jedyny kontakt z grami z tej serii, który ma jakiekolwiek znaczenie, to Pokken Tournament na Wii U i Let's Go Eevee. Oprócz tego wiadomo, anime i Tazosy za dzieciaka, ale ogólnie rzecz biorąc moje doświadczenie z tą serią jest naprawdę znikome i być może przez to wiele wad tej gry mi umyka. Czy czyni to cały ten materiał zbędnym w oczach fanów? Najpewniej tak, ale wiele z tym nie zrobię. Jestem pewien, że na YouTube nie brakuje siedmiogodzinnych esejów o tym, czemu Sword i Shield są. Wracając jednak do samej gry, w obydwu wersjach wcielamy się w stworzonego przez nas trenera i wyruszamy wraz z naszym przyjacielem Hopem na podbój lokalnej ligi, żeby najlepszym być i tak dalej. I możecie pomyśleć, wow, to jest bardzo pobieżne zdanie, ledwo kwalifikujące się jako podsumowanie fabuły tej gry i... tak, owszem, tak jest. A to dlatego, że wspomniana fabuła ledwo kwalifikuje się jako fabuła. Generalnie to, co wam powiedziałem, to wszystko, co w ramach historii otrzymamy przez jakieś osiemdziesiąt procent przygody. Idziemy sobie od walki do walki i co jakiś czas spotykamy Hopa, innego trenera, przywódców poszczególnych gymów czy lokalny odpowiednik zespołu R w postaci Team Yell. Ale to by było na tyle. Na sam koniec gry jakiś wątek fabularny zostaje na szybko wciśnięty, ale równie szybko jest też rozwiązany, po czym wracamy do naszego standardowego zdobywania odznak. I nie można powiedzieć, że Pokemony w całym swoim istnieniu kipią od wciągających wielowątkowych opowieści, ale jakkolwiek pretekstowa była fabuła Let's Go Eevee, mogłem to nazwać fabułą. Przy Shield muszę naprawdę naciągnąć definicję tego słowa. Jednakże to mnie nie powstrzymało od spędzenia w tej grze bardzo przyjemnych prawie sześćdziesięciu godzin. Generalnie Shield pozbyło się wszystkich większych problemów, jakie miałem z Let's Go Eevee, głównie łapania monów wykorzystując sterowanie ruchowe. Tym razem możemy toczyć normalne walki z dzikimi stworkami i łapać je w Pokebole bez dodatkowych atrakcji. Sama gra podzielona jest na klasyczne rauty prowadzące do poszczególnych gymów oraz centralny otwarty obszar, tak zwany Wild Area. Rauty w gruncie rzeczy się nie zmieniły, tam spotkamy innych trenerów chcących z nami walczyć oraz dzikie Pokemony w trawie, czyli tak samo jak w Let's Go Eevee. Wild Area jest pod tym względem trochę ciekawszym obszarem. Tu też spotkamy mony w trawie, ale oprócz nich po tym obszarze przechadzają się też wyjątkowo silne stworki pojawiające się na ścieżkach. Rotacja gatunków zmienia się w zależności od aktualnej pogody, więc w deszczu lub podczas burzy piaskowej w tym samym miejscu zastaniemy kompletnie inne mony.
W przerwie od walk możemy rozbić obóz, w którym to możemy spędzić trochę czasu z naszą drużyną i ugotować z nią curry, lub pogadać i pobawić się z pojedynczymi monami. W Wild Area dostępne są też rajdy, czyli specjalne koopowe walki z wyjątkowo silnymi, gigantycznymi monami, które są całkiem fajne. W gruncie rzeczy są to walki z bossami stanowiące miłą odskocznię od typowych pojedynków i źródło wartościowych nagród, jednak jeśli nie mamy grupy znajomych, mogą okazać się problematyczne. Owszem, w razie braku partnerów, o czym więcej za chwilę, gra oferuje nam pomoc ze strony A I, ale jest ono tak bezmózgie, że do walki z superbossami częściej niż nie daje nam pomoc w postaci monów słabych przeciwko typowi reprezentowanemu przez bossa. Dodajmy do tego, że walki te mają limit czterech zgonów, po przekroczeniu którego trzeba je zaczynać od nowa i nie zabrakło sytuacji, w których przegrywałem tylko dlatego, że A I umierało na lewo i prawo. No i właśnie, gigantyczne tudzież Dynamaxowane mony. Dynamax to umiejętność pozwalająca nam na kilka tur zmienić dowolnego mona w jego gigantyczną wersję o znacznie zwiększonej wytrzymałości i obrażeniach. Co brzmi fajnie i jest ciekawym bajerem, ale na bajerze się kończy. Można tego dokonać tylko raz w czasie walki, tylko w określonych walkach i tylko na jednym monie, co oznacza, że strategiczne zastosowanie tej przemiany jest bez mała zerowe. Jeśli wróg się zmienił, nie ma powodu, żebyśmy my też się nie zmienili, a jeśli walczymy w rajdzie, nie ma sensu nie dokonać przemiany na sam start. Owszem, wyglądają one fajnie, ale na wyglądzie się w sumie kończy.
I wszystko to brzmi źle, ale musicie zrozumieć, że każda wymieniona przeze mnie wada jest doczepiona do rdzennego gameplayu Pokemonów, który jest na tyle dobry, że trzyma przy sobie fanów od dekad. I jasne, moje doświadczenie z tą serią na pewno blednie chociażby w zestawieniu z kilkoma osobami spośród oglądających, ale nawet te dwie gry, Let's Go Eevee i Shield, pozwalają mi zauważyć, czemu ta seria jest na szczycie list popularności od prawie trzydziestu lat.
Nieważne ile będę narzekał, nie zmieni to faktu, że spędziłem w Shield dziesiątki godzin i świetnie się bawiłem, dużo lepiej niż z Let's Go Eevee. Łapanie nowych monów, wymiana z Luni czy innymi ludźmi, ewoluowanie moich stworków, a potem wspólny grind z Wilczką czy moim bratankiem. Do diabła, kilka godzin spędziłem na bieganiu po Wild Area i szukaniu Goodry, bo Goodra i Eevee to najlepsze mony w historii, don't at me. I robiłem to wszystko z uśmiechem na ustach do tego stopnia, że Pokemon Shield na ten moment to jedna z moich gier roku pomimo swoich boleśnie oczywistych wad. Sam bazowy gameplay jest tak satysfakcjonujący, że nie mogę udawać, że się przy nim źle bawię. I jestem również ogromnym fanem wielu spośród nowych monów, między innymi Inteleona, Toxtricity czy Yumpera, no i oczywiście naszego pana i władcy Wooloo. W gruncie rzeczy to właśnie nowe mony oraz fakt, że Luni kupiła Sword, nakłoniły mnie do zakupu Shield. Nowe designy są po prostu tak dobre.
A na wady tej gry jest jedno proste remedium – czas. Pokémon Sword i Shield to gry wprost niedokończone i jest ku temu wiele przesłanek. Główną kontrowersją dotyczącą tej gry jest usunięcie z niej wielu monów znanych z poprzednich części. Twórcy nieudolnie zasłaniali tę decyzję faktem, że robili modele od nowa, co szybko okazało się nieprawdą, oraz koniecznością ograniczenia rostera w celu wprowadzenia bardziej szczegółowych animacji, co również jest ewidentnym kłamstwem. I postaram się to wyjaśnić w najbardziej klarowny sposób, jak to tylko możliwe. Ze względu na moje dotychczasowe doświadczenie z tą serią nie mam żadnego emocjonalnego przywiązania do przeważającej większości monów, które do tej pory stworzono. Owszem, brakuje mi na przykład Incineroara, Rockruffa, Cubone'a czy Sandslasha, ale nie na tyle, abym mógł z czystym sumieniem powiedzieć, że jestem oburzony. I jednocześnie nadal uważam, że powinny one być w grze. Jeśli i tak wykorzystują na modele z poprzednich części, nie ma powodu, dla którego mony z istniejącymi modelami miałyby się tu nie pojawić. Nie ma powodu innego niż czas, którego twórcom ewidentnie zabrakło. Sword i Shield to gry zdecydowanie wypchnięte na rynek. Oprócz braku wielu monów mamy też na przykład wspomniane przeze mnie problemy z fabułą, tudzież jej brakiem, gdzie czuć, że niektóre postacie i wątki mogły i najpewniej miały pójść dalej, ale na szybko je skrócono. To samo dotyczy Dynamaxu, gdzie tylko niektóre mony otrzymują specjalne nowe formy, podczas gdy większość po prostu rośnie. Jest to też na tyle dziwacznie zrobione, że niektóre ewolucje z tej samej linii otrzymują nową formę, na przykład Pikachu czy Eevee, ale inne już nie, jak Raichu, Umbreon czy Flareon. W grze nie ma też mega ewolucji, które pojawiły się chociażby w Let's Go, a ostatnie dwa gymy są doklejone na siłę i bez pomysłu. Wracając jeszcze do brakujących stworków, w międzyczasie twórcy ogłosili D L C, przy okazji których kilkaset z nich zostanie dodanych do Sword i Shield oraz że będzie można je zdobyć bez posiadania wspomnianych dodatków poprzez wymianę z innymi graczami. Co nie jest rozwiązaniem idealnym, myślę, że wciąż powinny być one możliwe do zdobycia w bazowej grze, ale wciąż ciężko jest mi czuć się oburzonym. Brak szlifów jest ewidentny również w warstwie technicznej. O ile sama oprawa wizualna jest ok, nie boli ani nie wywołuje zachwytów, posiada szereg mankamentów technicznych. Po pierwsze, gra ma funkcję online i pozwala nam się połączyć z internetem, żeby z nich skorzystać. Niestety, jeśli się na to zdecydujemy, framerate w Wild Area spada z w zasadzie niezachwianych trzydziestu do nawet piętnastu z samego faktu połączenia z internetem. Co więcej, netcode jest na poziomie dosłownie PlayStation dwa, gdzie pomimo dwóch minut oczekiwania w tej grze, która sprzedała się w sześciu milionach kopii w tydzień od premiery, nigdy nie mogłem znaleźć trzech dodatkowych ludzi do współpracy przy rajdach. Dochodzi też do tak komicznych sytuacji jak moja próba wymiany z osobą spotkaną na serwerze Discordowym, gdzie okazało się, że możesz włączyć wyszukiwanie innych graczy do wymiany monów, ale to nie znaczy, że gra cię automatycznie połączy z internetem lub chociażby o braku takiego połączenia poinformuje.
Po prostu będzie szukać partnerów tylko bez internetu. Co więcej, system wymiany jest tak archaiczny, że jeśli szukamy konkretnego gracza, nie możemy nawet wpisać jego nicku w wyszukiwarkę. Musimy obydwaj włączyć wyszukiwarkę w tym samym momencie z takim samym hasłem, które stanowi kombinację wybranych przez nas czterech cyfr, a następnie modlić się, żeby nikt spośród milionów graczy nie wybrał takiej samej kombinacji. A nawet jeśli się z internetem nie połączymy, popin modeli jest tak agresywny, że mam flashbacki z Xenoblade Chronicles X na Wii U, gdzie postacie potrafiły się pojawić na dziesięć dwadzieścia metrów przed nami. W Shield robią zresztą dokładnie to samo. Nie można też oczywiście nie wspomnieć o animacjach, których jakość ma rozrzut jak seria z Pepeszy. Mamy naprawdę fajne, ekspresyjne animacje ataków, podczas gdy inne zdają się urwane w połowie, a jeszcze inne to przeciągnięcie statycznego modelu w Photoshopie i przyklepanie na do widzenia, a który atak został potraktowany w jaki sposób zdaje się być losowe.
Do czego zmierzam to, że od strony technicznej Sword i Shield to definicje słowa nierówne. I to nie tak, że poszczególne elementy oprawy wizualnej są złe, wszystko sprowadza się do pojedynczych animacji i tym podobnych, co tylko utwierdza mnie w przekonaniu, że tę grę wypchnięto za drzwi zdecydowanie zbyt wcześnie.
I nie zgadniecie pewnie, ale dźwiękowo jest tak samo. Mamy z jednej strony świetną muzykę, która podoba mi się dużo bardziej od Let's Go, z drugiej mamy brak jakiegokolwiek voice actingu, wszystkie postacie w grze to niemowy, co jest zwłaszcza problematyczne, kiedy weźmiemy pod uwagę fakt, że intro do jednej z walk o odznaki to koncert. A jeśli chodzi o dźwięki monów, wiele z nich ma proste ryki, które brzmią, jakby je żywcem wycięto z Game Boya Advance. W skrócie, dźwięk jest tak samo rozstrzelony jak cała reszta tej gry. I czuję się jak szaleniec mówiąc to, ale pomimo tych wszystkich bolesnych problemów Pokemon Shield dostaje ode mnie pięć na sześć. Jeśli wytrzymaliście ze mną tyle, poczekajcie jeszcze chwilę. To są póki co najlepsze Pokemony na Switcha, gra ewidentnie niedokończona, ale to wciąż Pokemony, więc ma na tyle solidne podstawy, abym pomimo problemów był w stanie się przy niej świetnie bawić. Czy ceniłbym ją sobie tak wysoko, gdybym grał w więcej gier z tej serii? Jestem w stanie bezpiecznie założyć, że nie. Dlatego też jestem bez mała pewien, że jeśli masz dostęp do innych handheldów Nintendo, najpewniej znajdziesz lepszą odsłonę. Nadal chcę, żeby Game Freak w końcu wydali remaster Sun i Moon, bo samo to, co słyszę o tej grze, pozwala mi stwierdzić, że najpewniej jest lepsza. I znowu, zdaję sobie sprawę, że większość tej recenzji to moje narzekanie na niedoróbki, po czym nazywam Shield jedną z gier roku, ale taka jest prawda. Pomimo wszystkich tych oczywistych problemów wciąż świetnie się przy niej bawiłem i chętnie zagram w inne Pokemony, jeśli tylko będzie taka okazja. To dziwaczne uczucie, ale cóż, tak się właśnie czuję. Póki co jednak to było wszystko z mojej strony. Pamiętajcie o subskrypcjach, ocenach, komentarzach i mediach socjalnych w opisie, bo inaczej Gudra będzie smutna i będzie musiała przytulić się do Woolu. Mam nadzieję, że materiał Wam się spodobał i że zobaczymy się przy innej okazji. Życzę wszystkim miłego dnia i na razie.